Piękny dzień dzisiaj. O! O, czy to Ryder? Marshall, zobacz. Patrz. <gasps> Ryder. A gdzie jest reszta psiaków? Oto Rubble śpieszy z pomocą. Tak, wiemy, wiemy, Rubble, wiemy, że śpieszysz z pomocą. Zanurkujemy. O, Zuma, hej. Hej. Cześć się tym zajmie. Hejka, cześć. Hej. To może o tak weźmy, o. Jeszcze Sky. Oto pies, który lata. To już wszyscy? Tak, wszyscy. Ryder.
A to jest to, co jest. No, daj spokój. No jedno jest, a drugiego szukam. Drugie musi być samo to. Bo to jest o tak, a tu szukam tego. No to wezmę i to. Jeszcze jedno. Ja nie denerwuj się, proszę.
O, co to jest? Kąpiel na nas czekała chyba. No tak. Mhm, praktyka. O. Wow. Je, super. Juhu. Dobra, zróbmy zawody, kto pierwszy wskacze. Dobra, dobra.
No to ja skaczę. Jupi! Ale fajnie. Chodźcie, chodźcie wszyscy. Tak wtedy? No, dawać. Ja mogę tyle lat, tyle lat, tyle lat czekałem na kąpiel, nie? Też czekałem na kąpiel, też. Teraz ten się przewrócił. Co tak się przewracają ciągle? Nie wiem, kąpią się. Ach. Świetnie. Świetnie, cześć? Świetnie. Myślisz, że to nie jest, tak? Tam kąpiel, kąpiel czy nie kąpiel. I tak każdy wie. Co? O czym rozmawiacie, chłopaki? O niczym, Sky.
Ojej, już. Słuchaj, troszeczkę jesteśmy. Okej, no kurde no. Chyba tej sumy nie widać.